Cześć, witam Was na moim kanale. Plarium postanowiło nas dzisiaj bardzo mocno zaskoczyć informacjami, które mamy tutaj. Normalnie o takich rzeczach dostajemy informacje na naszym czacie dla content creatorów. Tam Banana Jam, która jest naszym kontaktem, zawsze nam daje dzień wcześniej informacje o tym, jakie będą specjalne eventy na weekend. A tym razem milczeli, dali nam informacje tylko o tym, co tutaj jest wcześniej, czyli o Triple Drop Fever Events, czyli o tym, co Wam mówiłem wczoraj, że mamy potrójne szanse na trafienie akcesoriów dwarfów, potem będzie Shadowkin i na koniec Sylvan Watchers. O tym nam powiedzieli, ale o tym, że połączą podwójne szanse na legendę z Sacredów z 10x na bardzo dobrego czempiona, no o tym jakoś zapomnieli nam wspomnieć. No więc przyjrzyjmy się temu i zobaczmy, co to za czempion i czy jak dobry jest, do czego się przyda. Otóż standardowo przez cały weekend od jutra będziemy mieć podwójne szanse na trafienie legendy z Sacred Shardów. Od razu życzę Wam wszystkim powodzenia, żeby tych legend wpadało bardzo dużo. Ale dodatkowo będziemy mieć jeszcze dziesięciokrotnie większe szanse na trafienie Harimy, która jest nowym czempionem, który się pokazał w poprzednim patchu. I zawsze jak to robią, to te 10x będzie trwać jeden dzień krócej. 11 w niedzielę rano się to już zakończy, więc jak ktoś nie jest z nią zainteresowany, to może poczekać do niedzieli i bez tych większych szans na Harimę otwierać shardy. No więc zobaczmy sobie. Super, pierwsze miejsce. No. Zobaczmy sobie, co ten czempion w ogóle potrafi. Oto ona, Harima, taka samurajka z Shadowkin. Staty na defensie oparte obrażenia, HP no przyzwoity, ale bardzo wysoki defense i średni speed. Na A1 atakuje jednego przeciwnika i tutaj mamy ile 75% szans na decrease attack na dwie tury. Dodatkowo mamy 25-50% szans na wrzucenie decrease attack na wszystkich przeciwników na dwie tury, jeżeli ten atak jest krytyczny. No więc na dobrą sprawę budujemy ją, dajemy jej 100% szans na crit rate, no i wtedy wrzuca decrease attack. No, ma 50% szans wtedy na to, że na wszystkich to będzie wrzucać.
Na A2 atakuje jednego przeciwnika 3 razy. Każde uderzenie obniża defense przeciwnika o 5%. I tak możemy o 30% obniżyć atak, przepraszam, obniżyć defense. Każde uderzenie dodatkowo zwiększa jej defense o 5%, więc dodatkowo możemy o 100% dwa razy większy mieć defense niż początkowo. Automatycznie aktywuje Celestial O, czyli jej to jest jej A3. Jeżeli kogoś zabije. 3 tury cooldownu, możemy jeszcze obrażenia zwiększyć i to jest naprawdę mocny skill. Pomyślcie sobie, ona jest bardzo dobra jest na przykład na clan bossie. Zmniejszając jeszcze obrażenia clan bossa o 30%, wpływamy na obrażenia wszystkich ludzi w naszym teamie. On, już nie mówiąc o tym, że ona mocno zwiększy swoje obrażenia. Bardzo mocny ruch. W zasadzie na wszystkich bossach się to przyda. I potem mamy A3 Celestial O, atakuje tutaj wszystkich. Mamy tutaj Provoke na jedną turę i tego debuffu nie można zablokować ani rezystować, jeżeli przeciwnik jest z Demon Spawn. I to może być bardzo dobre na arenie. W Demon Spawn mamy bardzo dużo meta czempionów. Mamy Duchess, mamy Mortu, Candraphona. Jest to Kaimara, bardzo mocna frakcja, jeśli chodzi o PvP. Ponownie 3 tury cooldownu. I na koniec fantastyczny pasyw Demon Slayer. Ignoruje, przepraszam, obniża o połowę ignorowanie defensów przeciwnika. Więc jeżeli mamy Barona, który ignoruje 100% defensu, nie, ignoruje 50%, o ile dobrze pamiętam, kiedyś ignorował 100. No to automatycznie redukujemy to o połowę. Rotos też ignoruje defense. Automatycznie jego ignorowanie defensu redukujemy o połowę. Plus to będzie fantastyczne na nowym bossie, gdzie on ma bardzo mocny atak, od którego zaczyna całą walkę, który ignoruje 100% defensu. Dzięki temu będzie ignorował 50%. To jest gigantyczna różnica. Oczywiście to ciągle będzie bardzo mocne uderzenie, ale to ignoruje. Ta redukcja daje nam dużo większe szanse na przeżycie. Ale dalej. Czempioni z Demon Spawn nie mogą zadawać krytycznych obrażeń, co sprawia, że ona będzie dużo bardziej w stanie wytrzymywać ich ataki. Ten czempion nie może mieć weak hitów na Demon Spawn. Także i to jest bardzo dobre, ponieważ Duchess, jak wiemy, jest Spirit. Force ma problemy z Spirit, bo to jest negatywne affinity. Tutaj nie ma tego problemu, ona będzie w stanie obniżać defense Duchess będzie w stanie wrzucać na nią Provoke normalnie, bez problemu dzięki temu pasywowi. Bardzo fajny champion, bardzo mocny champion, to jest potencjalnie champion zmieniający metę na arenie, ale też przydatny w innych miejscach. No i na koniec to jeszcze mamy aurę, zwiększał resistance na arenie o 80 punktów, także może się to przydać w teamach, które ruszają się jako drugie. Harima, bardzo dobry champion, nowy champion w grze. Mam nadzieję, że w jednym z moich shardów ta pani się kryje, bo chętnie ją wprowadzę do moich teamów. Ok, to tyle z mojej strony. Jeszcze raz życzę Wam powodzenia przy otwieraniu shardów. Mam nadzieję, że traficie dużo legend i jeżeli ją chcecie, to też ją traficie. A już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!